Palmy wielkanocne, pani Wiesia Bogdańska, pieczywo właśnie obrzędowe, to będą baranki do własnego koszyczka albo zajączki wielkanocne oraz pani Ewa Zdunek, również pisanki. Dla naszych kół gospodyń wiejskich, dla pań, które się dzisiaj wystawiają.
Pola, a zieloniosia zioła, przychodzi się ślicno pani z anielskiego dwora, a przychodzi się ślicno pani z anielskiego dwór. A jak w Ogrójcu była, trzy zionoske wzięła, w sierści zionek Józef włożył, na głowa włożyła.
Dzień dobry Państwu. Ja myślę, że chmury to rozeszły się też, bo pan pięknie na ligawce zagrał, głośniej niż nasz hejnał o 12 i rozpędził pan te chmury. Chciałbym powitać Państwa bardzo serdecznie już po raz 25. Cieszę się, że tradycja kultury, kultura, obyczaje, to wszystko, co jest piękne i stanowi bogactwo naszego rejonu, Kurpi Białych, Kurpi Zielonych, jest wiecznie żywe i możemy to promować, możemy Państwa gościć, możemy przedstawiać naszym mieszkańcom i wszystkim, którzy w dniu dzisiejszym przybywają na pułtuski rynek.
Proszę Państwa, nasze spotkania ze Sztuką Wielkanocną to nie tylko kiermasz, na którym możecie zakupić różne wyroby związane z okresem świąt wielkanocnych i przygotować się na te święta, również korzystając z oferty kół gospodyń wiejskich. Ja powiem, jakie koła dzisiaj się prezentują, bo mamy tu koła zarówno z Puszczy Zielonej, jak i z Puszczy Białej.
Koło Gospodyń Cyk z Puszczy Zielonej, Koło Gospodyń Surowe z miejscowości Surowego, Koło Gospodyń Turzynianki, Turzyniacy dokładnie, z Turzyna, to jest Puszcza Biała, Koło Gospodyń Natalin, Aktywne Babeczki z Natalina, Koło Gospodyń w Trzciance i Koło Gospodyń w Kacicach.